Pięciu piłkarzy będzie rywalizować między sobą w konkursie poprzeczek. Za dobicie piłki uderzonej w poprzeczkę z powietrza zawodnik otrzymuje dodatkowe punkty. Jeśli piłka wróci za linię strzału, zawodnik ma dodatkowy strzał. O zwycięstwie będzie decydowała precyzja, spryt i odwaga. Kto tym razem zgarnie 1000 złotych?
Jedziemy, poprzeczka i dobijam. A! Ale ruszył pazernie. Widzieliście, jak ruszył? Pazernie po dobitkę ruszyłem.
Nowe buty, jak coś to przez to nie trafię. Kurde, przecież wracała mi, a ja ją sobie dotknąłem! Bez sensu. Ale teraz zlabiłem, przecież jakby mi wróciła za linię, to miał jeszcze jeden strzał, a ja chciałem zaryzykować i pójść na dwa i mnie dotknęła.
Tak. Gdzie lecicie?
Dobra, ustawiamy piłeczkę. I cyk. Albo i nie cyk. Następnym razem się uda.
Dobra, ja mam taktykę taką, że od razu w pierwszej serii za dwa.
Ja też taką miałem, tylko nie trafiłem.
Ty masz też masz taką?
Zostaw, ja teraz ten 0,55 bara sobie specjalnie wziąłem.
Daj mi taką.
Ta jest napompowana.
Ty, no to ja wiem, o co chodzi. Zobacz tu. Słyszycie to? Jaja.
Muszę gonić. Aaaa!
Nie ma, nie ma, nie ma.
Blisko.
No!
Aż wam ostatnio mówiłem, jaki jest sekret. Wentylem w kierunku bramki, jak na celność. A jak na siłę, to wentyl w drugą stronę.
I jak ustawiłeś?
Gorzej jak jest igła w środku.
Wentylem w kierunku bramki.
Czyli na celność.
Tak.
Co będziesz celował?
W poprzeczku.
Dobra.
Najpierw w piłku.
A później w bramku.
Oj!
Oj, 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 oj. Trzeba skalibrować chyba troszkę tą nóżkę.
Kto pompował piłki? Młodzi to jest do kary, to jest do kary.
Pełne skupienie.
Aj, ale łatwo i tak, no możecie coś tam podnieść poprzeczkę, zdecydowanie.
To ja spróbuję podnieść tą poprzeczkę. I cyk. Albo i...
Ajajajajaj.
No co, a ty troszkę lżej.
Troszkę obniż te loty.
Odsuń sobie troszkę tę piłkę. Troszkę już metr dalej.
Patrz, ja sobie dam metr dalej i trafię. Zobacz. Bo ja z takiego bliska to rzadko mam okazję kopać, więc muszę sobie troszkę oddalić za linię. I teraz proszę bardzo. Mięciutko, poprzeczkę. Dziękuję. No wróć! Wróć do mnie! Jak... Jest punkt. Jest punkt. Gonimy, gonimy, gonię Eryka, bo podniósł wysoko poprzeczkę.
Raz, dwa, trzy. Ojeju. Myślisz, że dasz radę? 5 trafić?
Myślę, że nawet dam radę 6 na 5.
Źle. 6 na 5. Tak jest! Podpuścić młodego. Poczuł się pewnie już ma, wiesz.
Trzeba dać mu szansę.
Kolczyki, tatuaże, to jest właśnie. Ale jest powtarzalność.
Jest powtarzalność, jest brameczka i to jest najważniejsze. Kto strzela w meczu w poprzeczki?
No właśnie, nikt nie strzela.
No nikt. A w bramkę każdy strzela.
Troszkę dalej masz i teraz to samo. Nie, nie to samo, że nad bramką, tylko taka sama siła w nodze.
Luco, musisz obniżyć loty, musisz obniżyć.
Dobra, zadziałało ostatnio, że odsunąłem piłkę o metr, więc nie zmieniam, ale troszkę lżej, żeby wróciła, żebym mógł sobie dobić, bo trzeba gonić tutaj Eryka. Nie! Dlaczego tak to napiąłem mocno? Za mocno. Lżej.
Bo będziecie tak chodzić, jak ja będę strzelał, tak? Teraz będziecie mnie rozpraszać. Pewnie.
Blisko. Krzyżaka?
No.
Emotional damage.
O, prawie dwie. Trzy?
Chcecie jeszcze grać, czy nie?
Ja teraz jak za dwa trafię, to mam remis. Albo jak będzie wracała.
Nie ma za co za podpowiedź.
Ale spytajcie się go, ile ma bramek w lidze. Dobra? On w poprzeczki ładuje, a w bramkę co? W bramkę nic, no.
Raz komentujesz to?
Ostatnio czerwoną dostałem, także może na tym zakończymy.
I cały czas brakuje, cały czas brakuje.
Ale teraz było lepiej. Luco, ty masz ile? Zero?
Zero niestety.
Oj.
No chyba, Luco, musisz.
A co w bramkę lubi, także w widłach.
No nie. Odpadasz z gry.
0.
Dobra, ostatnia kolejka. I teraz co? Ja muszę trafić za dwa, albo muszę trafić w poprzeczkę, żeby wróciła i dobić, żeby cię dogonić, ty musisz nie trafić.
Albo możesz nie trafić w ogóle.
Albo mogę nie trafić w ogóle, ale ja myślę, że trafiam za dwa i jedziemy z tym koksem.
Ale ruszył.
Chłopaki sobie gratulują, a tu jeszcze jest rozgrywka. No dobrze, dobrze.
Minus jeden i wróciła, czyli minus 2.
Czyli jeszcze mam jeden strzał.
I drugi raz słupy, no to...
Geri, ile to teraz masz punktów?
Teraz mam 0.
Pokażę, że to nie przypadek teraz. Dzięki, fajnie się z wami grało, do zobaczenia.
Jaja, jaja. Gość jest mocny w to.
Jaja turę.
<laughs> Jaja turę.
Dobra, honorowa.
Dobra, honorowa ostatnia szansa.
Tak jest!
To mówi wszystko, prawda? To mówi wszystko, dziękuję. Najlepszy klub, najlepszy skill.
Ej, Luco, bo teraz jak ty trafisz, to ja będę ostatni. <laughs> Więc fajnie jakbyś nie trafił i później jest dogrywka, nagła śmierć.
O to chodzi. Gary, powiem ci tak, ja jestem... Układacie konkurencję nie pode mnie, więc ja teraz chcę wygrać, więc...
No ale jak możesz trafić, jak to jest nie pod ciebie?
Przykro mi, będziesz ostatni.
Jak ty już sobie mówiłeś, że to jest nie pod ciebie, a twój mózg już jest nastawiony na to, że nie trafisz. Więc mam duże szanse.
Ale ja walczę z presją, ja walczę z presją dobrze, więc ja teraz trafiam, patrz.
O, kurde! <laughs> Fajnie sobie radzisz z tą presją, kolego. Dawaj. Dogrywka, ostatnie miejsce. Dobra, to trzeba meczowo. To trzeba meczowo przypierdzielić tak, żeby tam wróciła i jeszcze raz sobie ustawiam i tak 3.
Uwaga na recepcję. Oj, oj, oj!
Jak powiedział, tak zrobił, nie?
Może jeszcze się w finale zmierzymy. Tak dalej.
Uno!
Jakby co, to teraz grają tak zwany finał fusów, także spokojnie, nie ekscytujcie się. To już jest tak zwany mecz o pietruszkę.
Ale jeden jest. I teraz presja na tobie. Teraz presja na tobie.
Szczęśliwa piłka z igłą?
Ja mam jeden. A ty ile będziesz miał po tej kolejce?
Zobaczymy.
Zobaczymy, ale jesteś mocny, widzę, w trash talk. Haha! Tak jest.
Trudno, muszę uznać dzisiaj wyższość Gerarda niestety.
Przedostatnie miejsce!
Wygraliście ten Puchar Konfederacji, a my gramy Ligę Europejską. Ej, bez takich. Gramy, ja zaczynam, poprzeczki. Dobra, jedziemy.
Dobra.
Ale halo, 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 halo.
Nic, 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 nic. Jest trafione, jest dobite z powietrza?
Halo, halo, ale po ziemi to miało być górą dobite.
Jest trafione ale z powietrza dobiłem. Ale z powietrza dobiłem.
Nie ma, nie liczy się.
Kopnąłem z powietrza, tak było?
War.
Kopnięte z powietrza.
Słuchajcie, nasz sędzia Geri musi to rozstrzygnąć.
Kopnięte z powietrza było. No.
W powietrzu dobitka musi być.
Nie było mówione.
Było mówione.
Było w zasadach.
Było mówione.
Dogra się, że było mówione. Nie no, w powietrzu. Każdy, kto grał w poprzeczki, wie, że jest poprzeczka i dobijamy w powietrzu. Wtedy się liczy. Ale Olo, fajny strzał.
Powinienem to dobić w powietrzu za dwa, zamykam mecz, koniec. Bramka, tak byłby tak zwany złoty gol, a tak to jeszcze może strzelić. Ale liczę na to, że będzie tak zwana wcinka.
Będzie wcineczka, ustawiona piłka.
Z żółtej.
Ma styczność z linią.
Dobra, ma styczność, okej.
Ma styczność, wszystko jest pod kontrolą.
Jest okej. Tak, tylko chciałem sprawdzić. Czasem tak robią sędziowie, żeby... Drugie miejsce, ale masz pudło. Podium, trzecie miejsce to jest tak dobry wynik. Tym bardziej, że wygrałeś z chłopakami, którzy pierwsi się ustawiają do rzutów wolnych na meczach.
Nie trafili.
Którzy strzelają bramki, a nie poprzeczki.
Tak, bramki. Ile bramek strzeliłeś?
Tak.
Trochę strzeliłem.
Pierwsze trzy nad bramką kopnąłeś, chcę ci przypomnieć.
Ale to dzisiaj.
Odwińmy to, te pierwsze trzy nad bramką.
A ja strzeliłam 4 bramki i jedną poprzeczkę. Dziękuję.
Czekam tylko na moją konkurencję, więc...
Jaka jest twoja konkurencja?
Spanie?
<laughs> Ale...
Bo się przygotujesz dobrze.
Ale wszystkie konkurencje nie są pod Luca.
Ja myślę, że jedzenie bigosu na czas albo coś takiego. Myślę, że by było, co?
No to miały być dzisiaj rzuty wolne, ja od wczoraj przygotowany jestem. No ale... Ziobi, no kontuzja chyba, albo uda.
<laughs> Może
Nie chciał wyciągać piłki z siatki, tak samo Andrzej.
wszyscy bramkarze nie chcieli przyjechać.
Czekaliśmy na was.
To co, to następna konkurencja rzuty wolne?
No ale to nie przychodźcie, bo i tak wygram.
No dobra, Ero, to gratulacje.
Dawaj to szybko, co? Nara, frajerzy.
Gratulacje.
No udziarę sobie zrobię tak, jak chciałeś.
Zobacz. Pieniądze zabrał.
Drań. Dobra.
Obiecał, że zapłaci.
Ero, a masz jeszcze miejsce na kolczyki?